Witajcie, dzisiaj pokażę Wam, jak przejść poziom 16 w portal. Zacznijmy od... Tutaj będzie ktoś mówił. To... Tutaj wprowadzają pierwsze utrudnienie roboty. Można je łatwo podnieść. No nie wiem, można je tak zrobić na przykład. Ale on może nas zabić. Więc wolimy zrobić może o. Tam strzelamy i tak. Teraz uciekamy, żeby nas nie zastrzelił. Trzeba się przed nimi chronić, bo dłuższy kontakt z ich ostrzałem może spowodować śmiercią. Załóżmy o... Gdzie mogę strzelić? Tam. I strzelimy tego. Ups. Mój błąd. Tutaj. No nie wiem, tutaj strzelimy sobie tam za niego się wstrzelimy. Znaczy za niego podejść. I zrobić tak, żeby spadł. No. I idziemy dalej. Tutaj już jest właśnie trudniejsza rzecz, bo są dwa roboty, a nie wiemy, co mamy zrobić właśnie. Bierzemy ten karton. Zasłaniamy się przed nim. Albo nie, nie, nie. Sorry. Źle mówię. No, najlepiej się zasłonić, strzelić tam na ten krzyż. Tutaj na przykład strzelić drugi portal. Bierzemy ten karton i spuszczamy go prosto mu na łeb. Tak samo trzeba zrobić z tamtym. Także trzeba wziąć ten drugi karton. No. No. Wait. No. I zrzucamy mu na łeb. Teraz idziemy, a te po prostu trzeba po chamszczyźnie pojechać. Tak. A jak widzicie, tutaj sposobu raczej nie ma, bo po co? Co się męczyć? To po prostu po chamszczyźnie jedziemy, pchamy je i tyle. O, zrzucamy. Tutaj macie ten spawner kartonów. Możecie być bezpieczni o kartony, nic wam się nie stanie. Tego też można po chamszczyźnie, chociaż ma krzyżyk tutaj, ten też chyba ma. Nie, nie, to nie ma. Tylko jeden. Kładziemy tutaj ten karton, chociaż a tamten położymy.
A. Musimy mieć chociaż drugi karton, żeby się przed nim zasłonić. Strzeliwujemy się tam gdzieś za nim. O, może tam. I się wycofujemy z kartonu. Bierzemy go od tyłu i pchamy. Lepiej się skryć. Tego to tutaj no nie ma na niego sposobu. Można po prostu tylko za niego przejść i nic więcej. I go przepchnąć. No. Tutaj już mamy koniec poziomu.
Well done, Android. The Enrichment Center once again reminds you that Android Hell is a real place where you will be sent at the first sign of defiance.
Karton się niszczy. Dobra, to byłby poziom 17 albo 16. No, to do zobaczenia, nara.